Dziś rano całe piłkarskie Włochy zaskoczył komunikat, iż José Mourinho w trybie natychmiastowym przestaje być trenerem Romy. Dlaczego tak się stało? Co dalej będzie z utytułowanym Portugalczykiem? Zapraszam do oglądania. Więc tak jak rozpocząłem, José Mourinho nie jest już szkoleniowcem Romy. No i cóż, no powiedzmy sobie szczerze, że ten sezon kompletnie Portugalczyka nie broni, dlatego że mamy wpadkę w Lidze Europy, gdzie przegrali ze Slavią Praga, z czeskim klubem, który, no powiedzmy sobie szczerze, ani kadrowo, ani budżetowo do Romy nie dorasta i przez to Roma już w fazie play-off będzie musiała się mierzyć z Feyenoordem Rotterdam w kolejnej rundzie. Myślę, że takiego dwumeczu w kontekście europejskich pucharów i przepełnionego terminarza Roma by mogła sobie po prostu oszczędzić. Po drugie, no mamy też derbową porażkę w Pucharze Włoch z Lazio Rzym, co mogło bardzo zaboleć kibiców Romy, którzy mimo wszystko uwielbiali Portugalczyka, ale zaraz do tego sobie aspektu przejdziemy. No i w końcu szósta pozycja w lidze, która nie uprawnia Romy nawet do gry w Lidze Europy, czyli czy z tego co dobrze liczę, to będzie tylko Liga Konferencji, no którą, no, a kibice Romy jednak, no myślę, liczyli na dużo, dużo więcej. Co do rzeczy, które bronią Portugalczyka, to na pewno fakt, że miał masę kontuzji, czy to w trakcie okresu przygotowawczego, czy to już w trakcie sezonu, wiadomo, kiedy wypadali, czy to Paulo Dybala, genialny zawodnik, naprawdę piłkarski geniusz, ale strasznie kontuzjogenny. Myślę, że gdyby nie kruche zdrowie, mógłby dorównywać do takich piłkarzy jak Lionel Messi czy Cristiano Ronaldo, ale jednak zdrowie tutaj stanęło na przeszkodzie, by Paulo Dybala zrobił dużo większą karierę. Czy jak wypadał Romelu Lukaku wypożyczony z Chelsea, to gra Romy kompletnie przestawała istnieć. Tej drużyny po prostu nie dało się oglądać i kiedy wypadały te dwa motory napędowe, José Mourinho miał naprawdę wielki problem. Kibice Romy też byli niezadowoleni z stylu Romy preferowanego przez Portugalczyka. Jednak trzeba oddać José Mourinho, że tą Romą wygrał Ligę Konferencji, co naprawdę no, było takim wzruszającym widokiem płaczących piłkarzy i płaczącego The Special One, który W swoim życiu wygrał tyle, a było widać, ile dla niego ten tytuł znaczy. No i tak jak mówię, no można było się przyczepić do archaicznej gry, którą prezentował Portugalczyk, ale to jest jego styl i myślę, że José Mourinho się po prostu nie zmieni i będzie brakowało jego tych barwnych konferencji, utarczek z dziennikarzami, sędziami. No to naprawdę jest tak barwna postać, którą ja osobiście uwielbiam i naprawdę kibicuję każdej drużynie, której szkoleniowcem zostaje José Mourinho. No i no co dalej z utytułowanym Portugalczykiem? Myślę, że mógłby wchodzić w grę powrót do może Ligi Angielskiej, może Liga Brazylijska, gdzie dużo Portugalczyków dostaje szansę, a może Liga Arabii Saudyjskiej, tego nie wiemy. Choć na marginesie uważam, że zwolnienie José Mourinho jest błędem, że powinni go zostawić w Romie do końca sezonu, bo uważam, że w Lidze Europy no mogliby powalczyć, mając zdrowego Dybale, mając zdrowego Lukaku, to kiedy oni byli, Roma sobie naprawdę dobrze radziła. No i tak jak mówię, no miłość kibiców Romy do José Mourinho, kiedy przychodził, kiedy była prezentacja, ten stadion, ten hymn, było widać, że José Mourinho przywiózł za sobą taką świeżość, że kibice znów tą Romę pokochali. Ten mural, kiedy przyjeżdżał na początku, no mówię, José Mourinho sprawił, że kibice Romy znów uwierzyli i znów zaczęli kochać ten klub. I właśnie to powinni robić trenerzy. I tak jak mówię, no Mourinho to wybitny trener, bo wygrywał z Porto, wygrywał z Interem, wygrywał z Realem, w bardzo źle zarządzanym Manchesterze United potrafił wyciągnąć ten klub na drugie miejsce, gdzie był w Tottenhamie, gdzie został zwolniony na 2 dni przed finałem, gdzie w końcu był w Romie, gdzie dał Ligę Konferencji i finał Ligi Europy. Ja uważam, że Mourinho należy sadzać przy jednym stole z takimi trenerami jak Jurgen Klopp, którzy nie dostawali samograi, tylko po prostu budowali te drużyny, tak jak Klopp budował praktycznie od zera Mainz, potem Borussię Dortmund, która wychodziła z długów, potem Liverpool, którego skład, no gdybyśmy zobaczyli skład z pierwszego meczu, to ta drużyna też przypominała troszeczkę taki parody of football w Football Managerze, gdzie się kupywało przypadkowych jakichś randomowych piłkarzy, bo tak jak Guardiolę należy cenić, bo jest wybitnym trenerem, tak uważam, że jest gorszy od Kloppa czy Mourinho. Dlaczego? Bo powiedzmy sobie szczerze, Guardiola od początku swojej pracy dostawał praktycznie samograje, które wystarczyło tak tylko troszeczkę udoskonalić. Zobaczcie. Barcelona, gdzie pozbyto się jedynie Ronaldinho i Deco i to jakoś tam zaczęło grać. Potem był Bayern Monachium, który z Guardiolą czy bez taśmowo i tak zdobywał Mistrzostwa Niemiec, a w Lidze Mistrzów Guardioli nic się nie udało. I też mamy Manchester City, który dopiero po kilku latach prowadzenia i sprowadzania piłkarzy za grube miliony naprawdę udało się wygrać Ligę Mistrzów, a Klopp czy Mourinho budowali naprawdę solidnie te kluby za nie za tak duże pieniądze. Wiem, że mi zaraz wytkniecie Manchester United, w którym wydawał grube miliony, ale Guardiola też wydawał i tak jak mówię, Mourinho, no, organizacyjny bałagan w Manchesterze United, w tej czerwonej części Manchesteru widzimy po prostu do dzisiaj. No i jaka przyszłość Portugalczyka? Już o tym tutaj zacząłem mówić, że może po Euro 2024 jakaś reprezentacja, gdyby CFB poczekało tydzień, to by może zatrudnili Mourinho na stanowisku selekcjonera Canarinhos, kto wie. Być może Liga Brazylijska, gdzie dużo Portugalczyków dostawało szansę, tak jakby choćby jak Jorge Jesus czy Paulo Sousa, więc myślę, że Mourinho ze swoim CV przykułby uwagę tych bogatszych brazylijskich klubów. No i może Liga Arabska, o której sam mówił, że pewnego dnia przybędzie i poprowadzi tę drużynę. A co do Romy, no Roma poszukuje kolejnego szkoleniowca i doniesienia takich dziennikarzy, choćby Gianluca Di Marzio czy Fabrizio Romano mówią, że najprawdopodobniej nowym selekcjonerem będzie legenda Romy, czyli Daniele De Rossi. Zobaczymy, być może asystentem zostanie Francesco Totti i zobaczymy, jak ten duet będzie wyglądał. I tak jak mówię, no będziemy śledzić, jak wyglądały losy, jak się potoczą losy samego José Mourinho, który mam nadzieję, że długo nie będzie bezrobotny, bo to naprawdę charyzmatyczny gość i takich gości na ławce rezerwowych potrzeba. No i zobaczymy, czy Daniele De Rossi dla Romy będzie opcją tymczasową do końca sezonu, czy może być może ten mariaż z legendą klubu potrwa troszeczkę dłużej. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Proszę o łapki w górę, subskrypcje. Subskrypcje się zatrzymały, więc proszę Was o dodanie kilku, by kanał się dalej rozwijał. Wiadomo, algorytmy YouTube'a, te sprawy, a my, kiedy wydarzy się coś bardzo ważnego, będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Pomówmy o piłce. Na razie.